No i gol teraz musi być.
Tomek sobie strzelił.
O kurwa. Który mi zeszło.
Rasialdo!
Który nie nagrałem tego, bo kamera zeszła.
E, no to ja nie, nie wiem, czy kamera objęła to zagranie, ale
O kurwa.
Tu jakby nie trzeba przysłony?
to...
Będzie normalnie wyjdzie?
Nie. Tak.
O kurwa, Rasiak mnie zajebie.
O ja.
Nie, chodź mu do domu.
Nie nagrało się.
Nie nagrałeś, kurwa, a to koń strzelał. Sorry, Rasiak.
Pauzę wcisnął!
<laughs> Ja kurwa tylko tam obiłem ten.
Mówiłem, żebyś uważał na te guziki. Okulary ci chyba spadły, bo złapałem.
To masz refleks jednak.
No mam, tu jest tenisa.
Ty patrz, znowu koń. Tylko że kurwa nie mam szansy nakręcić.
Koń... Za dużo!
Koniu!
Daję innym szansę teraz.
No ale ile pobawił się to jego, patrz.
Ha!
Ale bramka!
Brawo!
No i co?
Chodź tu do nas!
To!
Brawo.
Chodź do kamery!
Chodź!
Mała Sławka mówi.
Mega ładnie. Tak jest.
No i trzeci, Hadrik!
On się dobrze, dobrze, dobrze wczoraj rozgrzał.
Mamy konia! Mamy konia.
No bo kamery dzisiaj mamy dlatego. To, to zazwyczaj to zawsze nie trafia, no.
Pomóżcie mu! Podejdźcie do niego!
Cztery. O, czwartą! Nie wygłupiaj się!
Chodź do nas!
Daj im szansę!